Typek.
Szanowni Państwo, to jest Typek, no czyli właśnie Typek dla każdego wspaniały pies. Jest idealnym psem dla dzieci, nadaje się naprawdę do rodziny, która ma małe nawet dzieci, jest psem bardzo kontaktowym. Uwielbia głaskanie, odwdzięcza się właśnie całusami. Bardzo lubi nagrody. Tutaj żeśmy nawet z boku troszeczkę pobiegali na sprzęcie do jak się nazywa ten?
Psie sporty.
Psie przeszkody.
O, do agility, przepraszam, bo mi uciekło to słowo. Typek pokonał cały tor przeszkód bez żadnego problemu. W ciągu kilku minut nauczył się komendy siad, komendy podaj łapę. Naprawdę trwało to u niego 5 minut i ani minutki dłużej, więc naprawdę jest tutaj duża szansa, że będzie się bardzo szybko uczył. I mamy nadzieję, że szybko znajdzie domek, ponieważ to jest pies, który no, nadaje się do każdego domu, ale nie nadaje się do schroniska.
Dziękujemy bardzo Joli i Typkowi.